Jak przygotować przyszłe kadry do pracy w jednej z najbardziej dynamicznych gałęzi gospodarki? O tym rozmawiano podczas spotkania branżowego sektora spedycyjno-logistycznego, które odbyło się niedawno w ramach projektu Porozumienie branżowe na rzecz kształcenia i szkolenia zawodowego, współfinansowanego z funduszy unijnych. Organizatorem spotkania było Ministerstwo Edukacji Narodowej. W rozmowach uczestniczyli przedstawiciele najważniejszych organizacji, m.in. Polskiej Izby Spedycji i Logistyki, Polskiej Unii Transportu Stowarzyszenia Logistyków Polskich czy Związku Pracodawców Transport i Logistyka Polska. Celem spotkania było wskazanie potrzeb kadrowych i oczekiwań względem szkół zawodowych.
To jest bardzo ważne wyjście, otwartość pracodawców na to, żeby siąść właśnie przy stole, żeby mieć wpływ na edukację, żeby mieć wpływ też na materiały, też na metody kształcenia. Uważam, że to jest naprawdę bardzo ważne. Do mnie szkoły się zgłaszają, żeby na praktyki swoich uczniów, tak, zapisać. Czy ja jestem bardzo otwarta na to. Wiadomo, że nieraz mi zasobów też brakuje, przestrzeni, tak, żeby ci uczniowie mieli trenerów. Ale ja bardzo chętnie też zaprosiłabym też nauczycieli do takich praktyk, tak? Uważam, że to jest bardzo też ważne, żeby ten nauczyciel wiedział też od strony takiej praktycznej, jak wygląda na przykład proces na przykład logistyki, proces pracy na magazynie czy przy samolocie.
Dziś sektor TSL, czyli transport, spedycja i logistyka, odpowiada za około 7% polskiego PKB i zatrudnia niemal milion osób. To branża pod presją, zmiany technologiczne, cyfryzacja, ale też zwiększone braki wykwalifikowanych pracowników, rosnące koszty i nowe regulacje.
Logistyka jest niezwykle ciekawą dziedziną na rynku pracy, ponieważ jest wielowymiarowa. Wymaga dużej otwartości umysłu wbrew pozorom i patrzenia na problemy z różnych perspektyw. I tutaj właśnie przychodzą te problemy typu nowoczesne technologie, jak je wykorzystać. Z drugiej strony, jak je wykorzystać w sposób, który sprawi, że ta praca będzie pracą możliwie najbardziej godną dla osób, które korzystają z tych technologii. Z trzeciej strony, że trzeba też faktycznie uwzględniać czynniki właśnie związane ze zrównoważoną gospodarką, ale one też mają swój wymiar czysto ekonomiczny, który logistyk musi uwzględnić, projektując magazyn. To oczywiście dotyczy w jakimś stopniu kadry kierowniczej, ale wierzymy, że część z naszych słuchaczy prędzej czy później dołączy do tego grona, a też na niższych szczeblach takie pytania nieraz pojawiają się.
Niedobory kadrowe dotyczą dziś głównie kierowców i dyspozytorów, ale wyzwań nie brakuje także w zakresie przygotowania techników. Obecnie w zawodzie technik logistyk kształci się ponad 66 tysięcy uczniów. Technik spedytor to prawie 11 tysięcy uczniów, a zawody magazynier logistyk czy technik eksploatacji portów i terminali to odpowiednio około 5 i 6 tysięcy uczniów.
Z kwalifikacyjnych kursów zawodowych w branży korzysta dziś ponad 2000 słuchaczy, m.in. z zakresu obsługi magazynów i organizacji transportu. Rynek wskazuje na nowe potrzeby, zarówno technologiczne, jak i kompetencyjne. W odpowiedzi na rosnące potrzeby pojawiają się branżowe centra umiejętności.
Sama rola pracodawców w tworzeniu branżowego centrum umiejętności i jego działania jest kluczowa. Bardzo ważne, żeby patrzeć na system branżowych centrów umiejętności oczyma pracodawcy. Czyli tak na dobrą sprawę branżowe centrum umiejętności ma odpowiadać na potrzeby rynku pracy, ale ma odpowiadać na te potrzeby, które są dzisiaj, teraz.
Obecnie współpracujemy właśnie z branżowymi centrami umiejętności, gdzie tworzymy wspólnie tematy szkoleniowe, tak, czyli będziemy przygotować też nauczycieli i uczniów do edukacji z danego zakresu. To, co na pewno jest bardzo też dla nas ważne, to praktyki, staże, pojawianie się pracowników, czyli wyjście pracowników naszych też na takie spotkania na uczelniach czy w szkołach. To myślę, że jest bardzo ważne. Takie budowanie świadomości, czyli otwartość pracodawcy na to, że chcemy po prostu razem współpracować i razem mieć wpływ na przyszłą tą naszą kadrę.
Wśród kompetencji przyszłości uczestnicy spotkania wskazywali m.in. sztuczną inteligencję, internet rzeczy, cyberbezpieczeństwo, zieloną logistykę oraz nowoczesne zarządzanie łańcuchem dostaw. Lecz branża potrzebuje także ludzi z prostszymi umiejętnościami, takimi jak obsługa wózków widłowych, suwnic czy podnośników. Pośród tematów poruszonych podczas spotkania znalazły się też logistyka handlu internetowego, systemy WMS, drony, pojazdy elektryczne i autonomiczne magazyny. Podkreślano również konieczność lepszego przygotowania spedytorów do działań sprzedażowych i handlowych. Zwrócono uwagę, że choć w dużych firmach automatyzacja może ograniczyć zapotrzebowanie na niektóre zawody, jak na przykład magazynier logistyk, to wciąż są one niezbędne w małych i średnich przedsiębiorstwach. Problemem pozostaje jednak brak kadry, która mogłaby uczyć nowoczesnych rozwiązań, np. miejskiej logistyki czy koordynacji systemów z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Zgłoszono także potrzebę unowocześnienia egzaminów zawodowych, by lepiej symulowały realia codziennej pracy i uwzględniały cyfrowe narzędzia wykorzystywane w branży. Spotkanie zakończyło się deklaracją dalszej współpracy środowisk edukacyjnych, pracodawców i organizacji branżowych. Wspólny cel – lepiej przygotować młodzież do pracy w sektorze spedycyjno-logistycznym, który jest istotnym elementem polskiej gospodarki.